W spokojny dzień nad rzeką, pod błękitnym niebem i delikatnym wietrzykiem, z brzegu wysunął się skorpion. Był przebiegły i pewny siebie, ale w tym momencie miał problem, którego nie mógł rozwiązać sam. Chciał przejść na drugą stronę rzeki, ale jak wszyscy wiedzą, skorpiony nic nie wiedzą. Obserwując silny prąd widzimy, że przeprawa byłaby niemożliwa. Wtedy skorpion zobaczył żabę odpoczywającą na liliowym podłożu w pobliżu brzegu. Żaba wyglądała na zadowoloną, cieszącą się ciepłem słońca, ale czujną na każdy ruch wokół niej. Powiedział skorpion. Żabie, czy możesz pomóc mi przejść przez rzekę? Muszę przedostać się na drugą stronę. Żaba, podejrzliwa, odpowiedziała, czy myślisz, że jestem głupia? Jeśli będę cię nosić na plecach, użądlisz mnie i umrę. Zastanawiając się nad logiką skorpiona, żaba niechętnie jest szczęśliwa. Ok, wejdź na moje plecy, ale nie zdradzaj mnie. Ostrożnie skorpion wspiął się na górę, a żaba zaczęła pływać. Jednak na środku rzeki żaba poczuła ostre użądlenie. Jego ciało zaczęło gwałtownie słabnąć, więc powiedział, dlaczego to zrobiłeś? Powiedział skorpion, przepraszam i moja natura. Obyśmy byli jak żaba, uważni i refleksyjni, ale umieli chronić się przed decyzjami, które mogą nas skrzywdzić. I że jeśli kiedyś dostrzeżemy w sobie coś ze skorpiona, to mamy odwagę przełamywać schematy, nawet jeśli wymaga to wysiłku. Ponieważ w przeciwieństwie do skorpiona możemy się zmienić i w przeciwieństwie do żaby możemy się uczyć, zanim będzie za późno. I tak historia żaby i skorpiona wciąż powraca echem przez pokolenia, nie jako zwykła bajka, ale jako wieczne przypomnienie, nie zawsze możemy zmienić innych. Ostatnia lekcja jest jasna. Kiedy spotykamy innych, musimy działać zachowując równowagę. Rozpoznawanie natury innych, zaufanie swoim instynktom, a jednocześnie dawanie przestrzeni do rozwoju i zmiany to sztuka. Nigdy jednak nie wolno nam zapominać, że niektóre wybory mogą mieć nieodwracalne konsekwencje. Zupełnie jak żaba i skorpion.